Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 19 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to czwórka pucharów. Jesteśmy w żywiole wody, tyle że w takich trochę zastałych wodach, tak? Ta woda jest taka troszeczkę mało ruchliwa. Warto przyjrzeć się, czy czymś nie jesteśmy już zmęczeni, czy czegoś mamy dosyć. Czasami mogą to być konwenanse, albo trzymamy się jakichś ludzi, jakichś spraw, jakiegoś sposobu działania czy myślenia, który tak naprawdę przestał już działać. To wszystko może mieć podłoże emocjonalne, dlatego że czwórka pucharów też bardzo mocno się do tego odnosi. <clears throat> Przepraszam. Ale zwróćcie uwagę, od czego tak naprawdę my się izolujemy. Co tak naprawdę sprawia, że stoimy tutaj sami. Bo robienie sobie wyrzutów wcale nie zawsze oznacza, że to my jesteśmy tą złą osobą, czy nasze nastawienie jest złe. Właśnie czasami warto przyjrzeć się, czy przypadkiem już i tak nie izolujemy się od ludzi, ale gdzieś ktoś próbuje albo utrzymać ten kontakt, albo sprawia, że te sprawy, którymi się zajmujemy, są nadal, chcą, żeby dla nas były ważne, a wcale takie nie są. Będziemy dzisiaj odczuwać też zmęczenie, takie awersje, smutek, taką niechęć do działania. Mówię, to są te zastałe wody i to trzeba oczyścić. Jeżeli tego nie zrobimy, ten brak chęci do życia, taka nawet załapanie doła czy depresji, nieustanne rozpamiętywanie tej przeszłości naprawdę by wiele dobrego dla nas nie zrobi. Dlatego skupmy się na tym, co mamy tu i teraz. Nie dajmy się zatrzymać w tych zastałych wodach, bo to będzie dla nas jeszcze bardziej zgubne. My jesteśmy w talii Tarot of the Crone. Celowo tą talię wybrałam na koniec roku, bo jest naprawdę świetna. I warto się też przyjrzeć, od czego się izolujemy. Czy izolujemy się od ludzi, czy izolujemy się od spraw, od sposobów działania, bo to jest naprawdę kluczowe, żeby nie pozwolić sobie na to, żeby zostać samemu, to jest po pierwsze, bo to jest jeden aspekt, ale drugi, żeby sprawy innych naprawdę nami nie zawładnęły. Warto przyjrzeć się i skoncentrować się na tym, co mamy tu i teraz. To jest naprawdę bardzo fajny sposób na to, żeby poprawić swój komfort życia, żeby wyjść z tych zastałych wód. I mam nadzieję, że nam się to uda. A na koniec tylko chciałam przypomnieć, że jeszcze trwa promocja. Jeżeli chcecie kupić warsztat albo fiszki w moim sklepie, to do 26 czerwca jest na nie cena promocyjna jako pakiet. Jest bardzo fajny rabat, więc jeżeli macie ochotę, serdecznie zapraszam. Pa!